Cześć, witam Was na moim kanale Historia Wos z doktorem Andrzejem. Słuchajcie, mam dla Was propozycję zupełnie nowej formuły spotkania. Mianowicie będą to spotkania przy kawie z doktorem Andrzejem. Dlaczego przy kawie? Chociażby dlatego, że teraz właśnie popijam sobie kawę i będziemy się spotykali po prostu przy kawce. Zobaczcie, nie ma za mną mapy, siedzę u siebie w biurze, siedzę na swojej ulubionej kanapie, popijam kawę i postanowiłem podzielić się z wami pewnymi spostrzeżeniami. Wiecie co? Każdy z nas dokonuje wyborów, lepszych, gorszych, ale tego nie wiemy, czy one będą lepsze, czy będą gorsze. Każdy z nas coś zaczyna. Wiem, że teraz albo jesteście po maturze i szukacie swojego kierunku studiów, z niecierpliwością czekacie na wyniki maturalne, albo wybieracie sobie swoje przedmioty na maturę na 2023 rok. Słuchajcie, wybory są bardzo ważne i bardzo trudne, bardzo odpowiedzialne. Natomiast chcę wam powiedzieć z perspektywy czasu, że jeśli nawet nie uda wam się od razu dokonać wyboru super od razu studiów albo wyboru tych najlepszych przedmiotów maturalnych, to pamiętajcie, zawsze możecie to zmienić. Te rzeczy można odmienić, to jest bardzo ważne. Natomiast co do pierwszego dnia, co do początków, czy pamiętacie swój pierwszy dzień w szkole? Czy w szkole średniej, czy w szkole podstawowej? No, ja pamiętam swój pierwszy dzień w szkole i nie jako ucznia, tylko pamiętam swój pierwszy dzień jako nauczyciel. No, prawie 30 lat temu zacząłem uczyć w szkołach. Słuchajcie, tysiące uczniów, tysiące fantastycznych doświadczeń, tysiące zapisanych historii. Takich właśnie historii. Historii, którą kocham. Słuchajcie, mnóstwo ciekawostek, mnóstwo fantastycznych spotkań. Czasami jak sobie o nich pomyślę, to po prostu aż się właśnie tak jak teraz uśmiecham. Wiecie co? Opowiem wam jedną taką historię, która zapadła mi bardzo mocno w pamięć. Właśnie gdzieś tam z początków mojej pracy, wtedy kiedy się jeszcze uczyłem, kiedy zbierałem doświadczenia. Właśnie to dlatego, że dzisiaj zaczynamy od doświadczeń, od wyborów. Czy zawsze wiedziałem, że nauczanie historii to moja droga życiowa? Historia tak, a okazało się od momentu, kiedy zacząłem być nauczycielem, że nauczanie historii też. Oj, też. Uwielbiam to. Słuchajcie, początki, <laughs> zbieranie doświadczenia. Pracowałem w liceum, ale poszedłem na zastępstwo do szkoły podstawowej. No i wiecie co? Chciałem młodym ludziom w szóstej klasie opowiedzieć, chciałem, żeby się wcielili w rolę. Wiek XVII, Anglia. No i słuchajcie, kazałem im spojrzeć na perspektywę Londynu połowy XVII wieku jako takie małe białe robaczki, które sobie chodzą po takim właśnie XVII-wiecznym Londynie. Wiecie co, no tam wcześniej była opowieść o Cromwellu, o Londynie, no pewnie znacie tę opowieść z historii. Ale popatrzcie, ci młodzi ludzie Chciałem, żeby na to spojrzeli właśnie tak od wewnątrz. Mówię, słuchajcie, na następną historię musicie opowiedzieć, jaki byście zobaczyli Londyn właśnie z perspektywy takiego małego, białego, chodzącego robaczka. Wy byście byli takim robaczkiem. Co byście zobaczyli? Jak wyglądali ludzie? Co jeździło po ulicach? Jak te ulice wyglądały? Spróbujcie, mówię, włączcie wyobraźnię. Wyobraźnia jest bardzo ważna, a mi przy tym chodziło o to, żeby im zająć czas, żeby mieli właśnie w głowie to wyobrażenie XVII-wiecznego Londynu. Oczywiście wcześniej im o tym opowiadałem. No wiecie co? Skończyła się lekcja, poszliśmy do domu. Następnego dnia, bo opowiedziałem coś strasznego właśnie o robaczkach, o Cromwellu, przyszli rodzice. No naprawdę miałem całkiem spore problemy. Tak, spore problemy musiałem rodzicom wytłumaczyć, dlaczego w ten sposób. Że rzeczywiście chciałem, żeby to była wyobraźnia taka przestrzenna, taka XVII-wieczna, że nie chciałem tych młodych ludzi przestraszyć, ale przestraszyłem swoją opowieścią. Ale wiecie co, to było fantastyczne dla mnie doświadczenie. Bo nauczyłem się, że inaczej my patrzymy dorośli, inaczej nawet jak rozmawiamy z uczniami w szkole średniej, a inaczej właśnie, jeśli to była szkoła podstawowa, a była. No i co? Doświadczenie. Uczymy się, popełniamy błędy. Często nie dokonujemy tych najlepszych wyborów, ale to wszystko można zmienić. Dlatego słuchajcie, jeśli jesteście przed wyborami swojej drogi życiowej, przedmiotów maturalnych, to zdajcie się na serce. Zawsze to swoim maturzystom, kursantom zawsze mówię, zdajcie się na serce. Popatrzcie, w czym byście się dobrze czuli. I pamiętajcie, zawsze możecie kierunek studiów zmienić. Przedmioty maturalne jeszcze możecie zmienić. Zapraszam Was na następne spotkanie przy kawie z doktorem Andrzejem.